Witajcie moi drodzy w kolejnym dniu. Dziś jest ten, o którym mówię od samego początku, czyli postanowiłem przejechać całą wyspę w koło. To jest chyba pierwszy taki punkt, przy którym się zatrzymałem i naprawdę mogę powiedzieć, że warto tutaj podbić, bo tamte pozostałe no nie wzbudziły we mnie tutaj jakiegoś większego zainteresowania. Do drugiego w sumie nie dotarłem, bo ja nie jadę tutaj według mapy, tylko bardziej szukam sam tych miejsc. No i niestety skończyła mi się w pewnym momencie droga, ale była też również śmieszna sytuacja, bo wbiłem się do jakiegoś resortu zamkniętego. Nie było nikogo na bramce, a tam dalej jest plaża i myślałem, że ona jest ogólnodostępna. Więc wjechałem, ładnie zaparkowałem, idę, no ale coś mi w końcu nie pasowało, bo ten standard naprawdę wysoki, plaża zamknięta, ogrodzona. Szybko wszedłem w internet, no i okazało się, że to jest ośrodek zamknięty. Plaża jest dostępna tylko dla tych, którzy wynajmują. Doba tam chyba kosztuje coś około czterysta do pięciuset złotych, oczywiście w zależności od standardu, bo jest i za tysiąc. Tylko szczerze, nie do końca mi się taki klimat podoba, bo jest on na uboczu, z dojazdem tam strasznie ciężko, więc tak naprawdę jechać tam to tylko siedzieć w jednym miejscu, w jednym ośrodku, leżeć na jednej plaży. Na cztery pięć dni, okej, można jechać, ale na dłuższy wyjazd to zdecydowanie wolę jakieś inne klimaty. To nie w moim stylu. A jeżeli chodzi o skuterka, zatankowany do pełna, powiem wam, że wariant niesamowity. No stówę zamyka. A co najlepsze, przez sto kilometrów spalił mi trzy, niecałe trzy i pół litra. Także za około powiedzmy dwanaście trzynaście złotych robicie sto kilometrów. No uważam, że to jest bardzo dobry wynik. Jeszcze chwilę tutaj spędzę, może uda mi się zrobić jakąś dobrą fotę. No i ruszam dalej, bo droga będzie na pewno długa, ale wiem, że będzie warto, bo o to w tym wszystkim chodzi.
To each one I've left, to each one I've kissed, I'm falling for the shadows in the deep.
Ale jest gorąco, to nie mam pytań. Schowałem się pod jakimś kamieniem trochę, ale miejscówka zniszczyła dzisiejszy system. No po prostu jest tutaj przepięknie. Poznałem mega ludzi z Bangladeszu. Wspaniała para, troszeczkę porozmawialiśmy, popstrykaliśmy zdjęcia. I właśnie za to uwielbiam zwiedzanie, podróżowanie i poznawanie nowych ludzi. No po prostu piękna sprawa.
Dzisiaj miało być pochmurnie, dlatego też się wybrałem, bo jeżeli jest trzydzieści stopni, to strasznie ciężko się podróżuje, zwiedza, tego się nie da ukryć. No ale pogoda dzisiaj dopisuje, można powiedzieć, pod względem słońca w stu procentach. Może oznaczę Wam na mapie takie punkty, gdzie warto się udać, jeżeli chodzi o Koh Samui, ale może zrobię to na sam koniec, zrobię takie podsumowanie, czyli pozaznaczam punkty, gdzie warto zjeść, co warto zobaczyć. Myślę, że to będzie fajna sprawa dla osób, które planują tutaj przyjechać, bo takie miejsca jak te naprawdę robią całą robotę. Dwie trzecie trasy za mną, została tak naprawdę ostatnia prosta. Miejsca takie godne polecenia dzisiaj tylko dwa. W poprzednich vlogach, które nagrywałem, tam to dochodzi trzecie, z plaży czwarte, czyli na razie są takie cztery punkty, ale jeszcze dzisiaj może coś się uda fajnego wyhaczyć, mam taką nadzieję. A teraz zbieram się dalej, bo też się robię głodny, pasuje po drodze coś zjeść.
To each one I've left, to each one.
Kolejna miejscówka, myślę, że już mnie nic nie zaskoczy, a tu jednak, ale najbardziej mi się podoba to błękitne morze. No to robi największe wrażenie, ta czystość. Tam mamy tą plażę, yy, którą mogliście zobaczyć w poprzednich vlogach. A przypomniała mi się teraz śmieszna sytuacja odnośnie jeszcze Koh Phangi, co zwiedzałem ostatnio. Zatrzasnąłem kluczyki w skuterze, pojechałem na ten punkt taki widokowy, gdzie mogliście zobaczyć te widoki. No i później zrobiło mi się tak gorąco, ściągnąłem koszulkę, wrzuciłem do plecaka, wszystko do bagażnika, to znaczy pod siedzenie. No i zatrzasnąłem siedzenie, chcę zapalić motor, mówię, gdzie są kluczyki? Okazało się, że zatrzasnąłem je w bagażniku. Dobrze, że to był skuter taki za sto złotych, chyba najgorszej klasy, to to siedzenie ledwo, ledwo udało mi się tam podważyć, wyciągnąć kawałek plecaka, no i później próbowałem wyciągnąć te kluczyki ze środka. Śmieszna sytuacja, chyba z pół godziny się tam namęczyłem, ale udało się, także jeszcze taka niespodzianka. Nie da się ukryć, że zwiedzanie wcale nie jest, może jest przyjemne pod względem samych widoków i doznań, ale na pewno nie pod względem y, zmęczenia takiego, y, bo każdy myśli, że na wyjeździe, na wakacjach to się odpoczywa, no niestety tak to nie działa. A wręcz przeciwnie, człowiek przychodzi jeszcze gorzej zmęczony, bo chce zwiedzić jak najwięcej, do tego dochodzą kroki. W sumie może wam powiem, ile zrobiłem na ten moment, tylko poczekajcie, zmienię rękę.
siedemnaście tysięcy, mamy godzinkę czternastą. Biorąc pod uwagę, że w Polsce robiłem około dziesięć przez cały dzień, także no myślę, że i tak to jest dobry win-, wynik, ale jeszcze pewnie drugie piętnaście dzisiaj wpadnie. Klapnąłem sobie na plaży, czas na małe podsumowanie, póki jako tako jeszcze wyglądam, bo słońce złapało mnie dosyć mocno, pewnie wieczorem to wszystko wyjdzie. Znajdujemy się w tym miejscu, które mogliście zobaczyć w, w ostatnim vlogu. Tutaj postanowiłem zakończyć dzisiejszy trip. Trwał on sześć godzin, zrobiłem około osiemdziesiąt kilometrów, cała wyspa w koło. Oczywiście były tam jakieś postoje na zwiedzanie, na jedzenie, e, kokos, kokosy mają świetne, ale to już mówiłem w poprzednich vlogach. E, powiem szczerze, że częściowo jestem zadowolony, częściowo jestem rozczarowany, bo po Phanga, tam jak byliśmy, jak mogliście zobaczyć w ostat-, w poprzednim vlogu, było więcej takich miejscówek ciekawych do zwiedzenia, do zobaczenia. Spodziewałem się, szczerze mówiąc, więcej takich ciekawych miejsc, takich perełek, ale dwie, w sumie trzy się takie trafiły, które były naprawdę godne uwagi. Po drodze wjechałem jeszcze do restauracji Mama. Jest to w sumie druga restauracja, w której byłem o takiej nazwie. Pierwsza była na Phanga, było bardzo dobre jedzenie, więc tutaj postawiłem na tą samą nazwę, ale też bardzo kieruję się tutaj opiniami na Google. Wiem, że to nie do końca jest miarodajne, ale zawsze sprawdzam daną restaurację, czy warto tam zjeść. Naprawdę jedzenie świetne. No i też co mnie zdziwiło, najpierw poszła przystawka, dostajemy takie chusteczki, aby sobie wytrzeć ręce. Orzeszki, jakieś chrupki, później danie główne, naprawdę solidna porcja, duża, obfita, no i bardzo smaczna. No i jeszcze na sam koniec, co mnie zdziwiło, taki jakby deser, banany, arbuz i całość kosztowała, uwaga, dziewięćdziesiąt batów. dziewięćdziesiąt batów to jest około dwunastu złotych na nasze. Jak za taką porcję i za taki smak, to powiem wam, że to są naprawdę małe pieniądze. Tylko teraz czym się kieruję przy wyborze? Na pewno nie standardem. Nie wybieram restauracji o wysokim standardzie i nie chodzi tutaj w żadnym stopniu o cenę, chociaż po części również, ale wybieram takie miejsca bardziej jakby domowe, takie rodzinne, bardziej na uboczu, bo tam naprawdę widać, że ludzie wkładają serce w szykowanie w tych posiłków, w tych posiłków. Tam nie ma dużo ludzi, tam nie ma takich tłumów. No i lubię, lubię takie klimaty, po prostu takie domowe. Wtedy wiem, że to jedzenie jest naprawdę zrobione takie od serca, bo ludzie tutaj są bardzo mili, no nie da się tego ukryć. Dzisiejszy dzień mnie w tym uświadomił już w stu procentach. Para, którą spotkałem z Bangladeszu, przyjechali tutaj na tydzień, naprawdę no przesympatyczni ludzie, ale jeżeli chodzi o mieszkańców, tak samo, no wszędzie dzień dobry, tutaj bardzo są pomocni, tym bardziej, że no ja z językiem kiepsko, kiepsko, ale czuję się po prostu tutaj świetnie, no czuję się świetnie, bo oni mi to zapewniają i chyba, chyba na tym to wszystko polega, aby mimo wszystko wyciągać pozytywne aspekty. I tego vloga zakończymy w tym miejscu, tym akcentem. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawcie łapkę i widzimy się w kolejnych vlogach i materiałach. Pioneczka.